Bawimy się w domu. Może nawet hej. XD. Siemano kolano, może będzie łokieć pięta. Powracam se tu, ha ha ha, nie święta. Zaraz będą święta i piosenka jest kolejna. Bawię się tu świetnie, nie mogę w ogóle przestać. Wiem już, jak to jest, kiedy wszystko się zawraca. Lecę sobie świetnie, na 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 na. Powracam na kanał, długo mnie nie było. Teraz już tu wracam i lecimy świetnie się. Ej. Wiem już, jak to jest. Bawię w domu się, dom wspaniały jest. Wiem, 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 że to dzieje wszystko się. To jest tu naprawdę, to nie jest sen. Uszczypnij mnie, bo mi się wydaje tak. Lecę sobie świetnie w domu, gram, gram, gram. W domu, w domu, w domu, wszystko, wszystko jest. Lecę, lecę, lecę. Świetnie. Ej. Trening też zrobię. Trening jest zrobiony, teraz fifkę odpalam se. Hej. I gram mecza też. Potem jakieś GTA, może nawet hahaha. Wracam tutaj do was. Wiem, że mnie nie było, ale to nie wynaj. Wiem, że to jest dziwne. Tak naprawdę, hej. Teraz mnie zobaczysz, jak się czuję tutaj. Ej. W sumie to ja też się dobrze tu czuję, no i lecę se. Gram, gram, gram. Fifkę, a. No bo jestem w domu. No bo jestem w domu. Hej, hej. Jestem tutaj w domu. Ja też. Ty też. Wiem. Ostatni mój filmik wleciał 9 listopada. Teraz mamy ten 30. Lecę, lecę, ha, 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 ha. Tutaj dzieje? Czy ja zwariowałem? Co się tutaj dzieje? Ha, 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 ha. Mam pomysł na kolejne filmy. Wiem, wiem. To jest, jestem inny, inny. Hej, hej. Ciągle zmienia się to wszystko. Nie, nie. Lecę sobie, więcej blisko chcę. By kanał się rozwijał, bo 1000 jest, teraz lecimy po dwa. Wiem, wiem. Lecę sobie świetnie, w domu jestem, w domu, w domu jestem, w domu, w domu jest. W domu, w domu, hej. W domu jestem.